No cóż, lecimy z drugim odcinkiem. Tym razem gra, która się nazywa Fire. No i w skrócie polega ona na tym, żeby przenieść wypadającego gościa z trzeciego piętra do karetki, która jest oddalona o trzy pola. Można mieć trzy skuchy. Już raz próbowałem, miałem chyba osiemdziesiąt dziewięć wynik, także nie licho. Nie wiem, jak mi teraz pójdzie, ale na pewno spróbuję choćby mniej więcej w te rejony dotrzeć z wynikiem. No to chyba jest drugie piętro. Gra jest typową zręcznościówką, zresztą w tych czasach, w które te gry były w manualu, czyli w tak zwanych konsolkach małych, to były w sumie tylko takie gierki. Mieli ludzie samochodziki, mieli ludzie, już chyba nawet Game Boye powoli wchodziły jakieś, ale to dostęp do tego był bardzo słaby. A tu przyjaciele zza wschodniej granicy przywieźli nam ech, tego typu gry. czterdzieści pięć osiemdziesiąt cztery miałem, także spróbujmy jeszcze raz. Jak się uda to... A, tu wziąłem continue. Ale jaja. Nie, to oszustwo. To tak się nie robi. Przynajmniej nie. Ja tak nie robię. No ale dobra. To i tak nie ma znaczenia. Chciałem wam pokazać tylko tę grę. A co wy sobie z tym dalej zrobicie, to już jest wasza sprawa. Gra nazywa się Fire eighties coś tam Arcade. Jak widzicie, temat jest z, z chwili na chwilę coraz trudniejszy. Pamiętam tych ludzi, którzy dawali radę na tych konsolkach ugrywać spore wyniki i naprawdę mieli szacunek na dzielnicy. <laughs> No a głównie jajeczka posiadaliśmy, tak, tak szczerze. Nie pamiętam teraz jakiejś innej gry. Na pewno samochodziki jakieś kojarzę też takie tego typu temat.
Drugi mis w międzyczasie padł. Jeszcze jedną gierkę mają ta firma, te, ale nawet ją chyba zainstalowałem, z tym, że mega mnie siedzi. To jest coś tam z Octopus się nazywa, Octopus osiemdziesiąt Arcade. Dobra, narka, pokazałem wam drugą e, grę, którą posiadają. Mam nadzieję, że komuś się spodobało. Nara.